Dzień dobry. Masa dzień chyba 26. W każdym razie mamy dzisiaj dzień nietreningowy. Skończyłem właśnie swoje cardio, robię teraz mobilizację. Taką lekką, nic poważnego. Nie będę ukrywał, że robię ją regularnie, bo nie robię. Generalnie zrobiłem dzisiaj, bo czuję, że nogi mam strasznie spięte, a jutro mam czwórki i jutro mam dzień piekielny, bo mam nowe, fajne zabawki w planie treningowym, co zobaczycie jutro, więc szykuję już nogi na jutro, zwłaszcza że mam ekstremalnie wyspinane. To jest zabawne, że mam 30 minut cardio, czyli 10 minut cardio więcej, a przez ten tydzień nogi mi się spięły tak, jakbym był na prepie już z 8 tygodni, więc nie wiem, o co to chodzi. W każdym razie chodzi pewnie o to, że zaniedbałem nogi. <laughs> Nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o to, że się zluję, wiadomo. No, także lekko sobie popracuję nad tymi nogami. No i widzimy się w posiłku przedtreningowym. Śniadaniowym widzicie, jest niby już godzina prawie po tym, jak wstałem, a jeszcze się nie czuję pełni obudzony. Mimo tego, że jestem cały spocony po cardio, to się czuję dalej, jakbym był zaspany, więc nie wiem, o co to chodzi, ale tak bywa w życiu. Dzisiaj generalnie muszę z zadań bojowych jedynie wymienić koła, w zasadzie na zimówki, bo idzie zima, no <laughs> wiadomo, o co chodzi. Co prawda nie jeżdżę teraz za wiele autem, ale jak już jeżdżę, to wolałbym jeździć z spokojną głową. Także to jest zadanie numer 1 na dzisiaj. A oprócz tego to nie ma wiele do roboty. Chillujemy, ogarniamy tematy i jak zawsze. Dobra, odpalam, wracam do podcastu, który słuchałem i widzimy się w posiłku numer 1. Dobra, obiecałem Wam nagrać śniadanko, więc to jest śniadanko. 75 gramów płatków, tym razem owsianych, bo naszło mnie na owsianych, chcę sobie spróbować, czy będą jakieś problemy po tych owsianek, czy nie będę miał. Miałem na nie ochotę, więc sobie zrobiłem. 25 gramów płatków czekoladowych, miarka odżywki białkowej, izolatu oczywiście Real Pharmu, zamówionego na Gym Shopie z moim kodem oczywiście najlepiej buduje masę mięśniową, nie ma co się oszukiwać. No i tutaj 4 tosty, w zasadzie 4 kromki chleba tostowego pełnoziarnistego, w środku 100 gramów piersi z indyka, 2 plastry sera proteinowego, musztarda, ketchup. I tak wygląda śniadanko. 100 węgli, 50 białka, 15 tłuszczy, dziennie treningowy, czas start. W zasadzie nie mam za bardzo za wiele czym się podzielić, ale w związku z tym, że jestem na spacerze, to pomyślałem, że odpalę kamerę. Może kogoś zmotywuję, żeby ruszył dupę, bo jest już co prawda powolutku coraz chłodniej, coraz bardziej szaro wokół, ale zapierdalać trzeba, więc nie ma tutaj wymówek. Idę jeszcze do sklepu, muszę kupić mięso, parę rzeczy, bo już się wszystko pokończyło.
No i w zasadzie to chyba tyle z misji. Miałem dzisiaj wymieniać te koła, ale szczerze mówiąc nie chce mi się. Jeszcze dam radę objechać. <laughs> Powtarzam tak od 2 tygodni, co prawda, ale myślę, że będzie dobrze. Ja teraz auta prawie nie używam w ogóle, więc myślę, że jakoś to będzie. Mam nadzieję przynajmniej. Chociaż znając moje szczęście, to dzisiaj nie wymienia, a jutro spadnie 40 cm śniegu. Miejmy nadzieję, że nie. <laughs> Ale gdyby tak było, no to trudno, daleko do diagnostyki nie mam. A tam trzymam swoje kółka w hotelu dla opon. Dziwna w ogóle akcja z hotelem dla opon. Ale już chyba teraz w dzisiejszych czasach jest hotel dla wszystkiego. Dla zwierząt jest, to czemu nie dla opon? No, także tak. Nie wiem nawet ile mam kroków. Pewnie resztę dobiję wieczorem w domu. Ja wiem, że to jest śmieszne, ale powiem wam, że zajebiście mi się dobrze jak robi kroki w domu. Chodzę dookoła pokoju, ale zawsze sobie włączam coś na telewizorze. Jakiegoś vloga Romana, czy coś takiego. Romana Fritza oczywiście. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych, o ile nie ulubiony kulturysta aktualnie. I on tam sobie coś pierdzieli w tle, a ja sobie śmigam i powiem wam, że całkiem fajnie. Mam na tyle duży pokój, że spokojnie mogę się zziajać. Nie muszę dreptać pół na godzinę, więc naprawdę to jest całkiem fajne rozwiązanie. No, także pewnie myślę, że mam z pięć koła na liczniku, więc pewnie wrócę do domu po sklepie, to będę miał 6,5, to z półtora sobie po domu dobiję. A, na spokojnie. Dobra, lecę w sklepie, nie wiem, czy będę odpalał kamerę, bo chcę to załatwić jak najszybciej i iść do domu, szczerze mówiąc. Ten wiatrak, ale będzie chodził w tle niestety, bo robi mięso. Przyszedł mi olej makadamia, zamówiłem sobie, od razu mówię, zamawiam na Allegro, jakby ktoś pytał, gdzie zamawiam. No generalnie moje ulubione źródło tłuszczu, jeżeli chodzi o olej. Ale tutaj robię indyka i robię go z taką przyprawą, którą kupiłem. To jest co prawda przyprawa jakaś meksykańska i ona ma taki woreczek i to się wkłada do woreczka i tam się piecze, ale w związku z tym, że ona ma na 100 gramów chyba, nie wiem, z 200 kalorii albo ze 100 parę, to po prostu ja posypałem delikatnie tylko i wyłącznie mięso, ale pachnie już w całym domu, więc nie mogę się doczekać, jak będę mógł spróbować tego mięsa. A póki co zrobię sobie jedzonko, jakieś, nie wiem, czy chyba sałatkę albo ewentualnie jajka teraz i zobaczymy tutaj. Rozmrazam też łososia, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty na niego w ogóle, więc nie wiem, po chuj go wyciągałem. No ale no nic, trudno. Może się nie zmarnuje. Posiłek jeden z wielu dzisiaj. To w zasadzie posiłek chyba trzeci.
Albo czwarty? Chyba trzeci? Czwarty. Czwarty. 250 gramów piersi z indyka, odrobina sałaty, ogórek kiszony, połówka gotowanego buraka, 15 ml oleju makadamia i trochę sriracha. Tak to wygląda. Zjadam. Niewiele Wam dzisiaj nagrałem, także nagrywam posiłek kolejny. 150 gramów piersi z indyka, 200 gramów fasolki zielonej, 3 całe jaja i sriracha. I tak wygląda przedostatni posiłek, ostatni węgle. Zastanawiam się nad frytkami, bo mnie trochę kuszą. Zobaczymy, czy frytki, czy może padnie na coś innego. Na pewno jakaś forma ziemniorów, więc albo ziemniory, albo fryty. No zobaczymy. Jak słyszycie w tle, Sylwia już kręci imbę, <laughs> więc kończymy na dzisiaj. Na ostatni posiłek zjadłem te frytki, które wam mówiłem, bo miałem po prostu ochotę i tak, ostatnio sobie tak po prostu postanowiłem, żeby tą rotację troszkę węglowodanów mieć, więc robię sobie najczęściej w dni treningowe po prostu rano moje standardowe płatki ryżowe z tostami, później po prostu ryż z kurczakiem razy dwa, w zasadzie to razy trzy, bo jeszcze przed treningiem. Po treningu też ryż z rybą, ze względu na to, że jest troszkę bardziej objętościowy posiłek. Jak wejdę na masę i tam tych węglowodanów będzie troszkę więcej, to po prostu prawdopodobnie dorzucę do tego ananasa i dorzucę do tego pewnie osobno jakiś, nie wiem, jakiegoś bajgla z dżemem albo coś takiego, co jest po prostu łatwo przejadalne, ale ten ryż po prostu chyba zostanie ze mną na dłużej, bo jest to po prostu posiłek, który jest dosyć lekki, w miarę szybkostrawny, nawet jak zapcha na chwilę taki ryż, bo jest tam go 150 czy więcej gramów, to on dosłownie po pół godzinie, 45 minutach już mi tam na żołądku nie zalega, czego nie mogę powiedzieć o niektórych innych produktach, zatem po prostu wydaje mi się, że to jest najbardziej racjonalne rozwiązanie, takie długoterminowe. No i na kolację, jako żeby była jakaś tam rotacja tych węglowodanów, no i żeby troszeczkę tego też błonnika uzupełnić, no to postanowiłem, że te ziemniaki, z racji tego, że to jest jakiś taki najbardziej przystępny dla mnie po prostu węglowodan i to w związku z tym, że mam mniej kalorii, to po prostu wrzucam ziemniaki takie gotowane najczęściej, a w dni, w które mam więcej trochę węglowodanów, jak na przykład dni treningowe, to dalej sobie pozwalam na takie frytki. One co prawda tam parę tłuszczu mają takiego słonecznikowego, może nie najlepszego na świecie, ale w związku z tym, że cały dzień jem te tłuszcze takie powiedzmy zdrowe, żeby po prostu skrótowo, myślowo powiedzieć, to jak wpadnie mi tam parę gramów jakichś tam gorszych jakościowo tłuszczy, to też się wiele nie stanie, mam nadzieję, więc tak sobie to rozgrywam. Jak widzieliście, posiłki jakieś super wyszukane nie są, nietreningowe. Staram się po prostu robić coś, co się robi w miarę szybko i nie zamula, czyli na przykład cukinia z kurczakiem to jest coś, co mogę jeść całe życie, bo to mnie nie zamula, zwłaszcza jak do tego dodam jakieś masło migdałowe czy coś takiego, więc jak najbardziej.
Albo po prostu sałatka klasyczna, czyli trochę kapusty, nie kapusty, tylko sałaty lodowej, odrobinę jakiegoś tam, nie wiem, pomidorka czy coś takiego, trochę ketchupem zalać, olej, makadamia, kurczak i gotowa sałatka. Wiele nie trzeba tak naprawdę. To i tak to wygląda. Jutro jest, w związku z tym, że dzisiaj jest piątek, nie wiem, czy rano mówiłem, dzisiaj jest piątek oczywiście, 17 listopada, godzina 21:28, jeżeli kogoś to tak bardzo interesuje. To jutro jest sobota, a sobota jak zawsze oznacza raport Lukiego. Zatem jutro widzimy się z rana, zobaczymy, ile ważę. Szczerze mówiąc, przyznam się szczerze, że nie ważyłem się ani raz w tym tygodniu, ze względu na to, że jestem jebanym leniem, nie będę ukrywał. Rozładowała się nam waga, a mamy taką wagę ładowaną na USB, którą ładuję teraz w tym momencie w bardzo śmieszny sposób. Leży mi to na komputerze, nie wiem, czy wam to by się uda pokazać, ale no, zabawnie to generalnie wygląda, więc będę miał jutro po raz pierwszy naładowaną wagę, żeby się zważyć. Nie wiem, Sylwia jakoś dawała radę się ważyć, ja mam za ciężką dupę, jak wstawałem, to po prostu pisało, że jest za niski poziom baterii, żeby zważyć moją dupę, więc się nie zważyłem, ale widzę po formie, że no jest kolosalna różnica między tym, co było w poprzednim raporcie, a tym, co będzie w jutrzejszym raporcie, bo bardzo dużo wody uciekło, więc spoko, zresztą wygląd jak wygląd, ale czuję po sobie, nie? Jakby po tym, jak się czuję, po tym, jak funkcjonuję na co dzień, po tym, jak chodzę, co jest może zabawne, ale nie miałem backpumpsów od początku w zasadzie tamtego tygodnia, czyli jak zacząłem od soboty, tak już w poniedziałek backpumpsów nie miałem w zasadzie w ogóle. Teraz do tej pory nie mam, więc jak najbardziej jest spoko, mogę sobie dreptać, to widzieliście już zresztą na podwórku, nie muszę jakichś tam robić wydziwiań z dobijaniem kroków w magiczny sposób, nie wiadomo gdzie, więc to jest duży, duży plus. No i co? I tyle. Czas jeszcze chwilę odpocząć, bo jadłem pół godziny temu. No i kłaść się spać o godzinie 22. Od razu mówię, co tam update z moim nosem. Wiele osób ma chyba jakieś wrażenie, że ja mam problemy jakieś z zatokami czy coś takiego. No nie, no mam po prostu, czasem bywam, że mam zatkany nos, jak każdy człowiek jesienią, czy też na przełomie jesieni i zimy i to jest po prostu tyle. To nie jest tak, że mam jakieś dolegliwości związane z zatokami, czy coś takiego, czy jakiś katar przewlekły. Po prostu bywa czasem tak, że coś przewieje, czy coś przymrozi i człowiek ma katar i to jest wszystko. A w związku z tym, że ja śpię w tej masce do spania i ona jest nosowa, no to jakby sam fakt oddychania, możliwości oddychania tylko i wyłącznie przez nos powoduje, że po prostu jest to dosyć niekomfortowe, jak ten nos jest po prostu zapchany, bo No nie ma po prostu pełnej możliwości wydmuchania i wciągnięcia powietrza, co jest po prostu denerwujące i to tak naprawdę tyle, nie? Jest tam już dużo osób do mnie pisało, już jakieś operacje, diagnozy mi stawiali, że może warto zoperować przegrody nosowe, jak mam ciągle zatkany nos i tak dalej. Nie mam ciągle zatkanego nosa. <laughs> Tam niektórzy nawet mi pisali, jak ktoś mi napisał nawet, że mam super niski głos i słychać strasznie, że mam zapchane te zatoki. Więc nie wiem, skąd takie w ogóle pomysły się pojawiły. Natomiast tak tylko informuję, że nic mi nie jest. Mój nos, moje zatoki funkcjonują bardzo dobrze. Dzisiaj sobie kupiłem psikacz do nosa, jakiś taki z ksylo, coś tam, medyną czy coś takiego, nie pamiętam, jak się nazywała substancja czynna, która jest w tym zawarta, ale ktoś mi polecał, w zasadzie kilka osób mi polecało, nawet mój podopieczny mi polecał, więc spróbuję tego, jeżeli będę miał taką potrzebę. Więc sobie gdzieś tam w apteczce zapasowo po prostu leży. No i to w zasadzie tyle. Widzimy się jutro o godzinie 18:12, jak codziennie, a jak ktoś do tego momentu, to zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej oraz jeżeli ktoś chciałby wesprzeć mnie oraz mój kanał, to w związku z tym, że już niebawem startuje Black Friday, to zapraszam do korzystania oraz wspierania kanału. Dzięki bardzo i do zobaczenia jutro.